Wolność słowa, czyli słowo, które zaprasza cię do tego, byś żył w pełni wolnym. Dzisiaj to słowo brzmi tak. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami dusz. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Moc wolności tego słowa, tego zaproszenia, tego wołania, zrobię, uczynię was rybakami ludzi, sprawiła, że nie mieli nawet pomysłu, by się zawahać, by odmówić. I jestem przekonany, że zarówno ty, jak i ja, gdybyśmy tylko zechcieli usłyszeć te słowa, które każdego dnia są kierowane do nas, te słowa, które brzmią w każdej epoce, w każdych czasach, w każdej sytuacji, pójdź za mną, to rzucilibyśmy wszystko i poszli. Problem mój, być może także twój dzisiejszy, polega na tym, że masz na uszach słuchawki, że mam w uszach stopery, że mam bardzo na full włączone przeszkadzajki tego świata, że jestem w stanie uwierzyć we wszystko, jak pisał kiedyś Chesterton, ale nie w Boga. Ten, który jest prawdziwie niewierzący, który nie odszukuje tej osobowej miłości, powątpiewa w jej istnienie albo wręcz drwi z tych, którzy o niej mówią, jest w stanie uwierzyć absolutnie we wszystko. W czarnego kota, w 13 piątki, w horoskopy, w numerologię, w reinkarnację, w wędrówki dusz, we wszystko. Niewierzący wystawiony jest na próbę miotania byle jakim wiatrem w każdą możliwą stronę. Co jest w zamian? Co ryzykuję, jeżeli usłyszę ten głos? I oczywiście głos nie do odparcia, pójdę za nim.
Nic nie ryzykuję. Okaże się nagle, że to, co było trudne, niemożliwe, puste, nabierze treści. To trudne okaże się rozwiązywalne. Bo jest więcej niż pewne, że gdy idę z Nim, to stanowimy absolutną większość. Bóg i ty to większość. Jakim trzeba być uparciuchem, naiwniakiem, głuptasem, durniem wreszcie, by usłyszawszy te słowa, powiedzieć nie.